Cześć, jak się moi kochani, nazywam się Weza, zapraszam was do drugiej nocy w Five Nights at Freddy's. Po co wbijacie te łapki? dwa tysiące łapek to chyba zdecydowanie za mało, bo wbiliście to w niecałe dwie godziny, mi się wydaje, nie, pa- nie patrzyłem. Znaczy wbijacie, cały czas wbijacie, zaraz będzie dwa tysiące, a ja mówię, kurwa, a ja w sumie nie mam... A ja w sumie nie mam nic. Więc dobra, tu są ludzie i tu jest ten, dobra, więc... Dobra, więc um, po prostu się zabieram za to, nie? Gdzie to mam odebrać?
Uh, hello?
Tak, tutaj nikogo nie ma.
Hello?
I tutaj...
Uh, well, if you're hearing this and you made it to day two, uh, congrats.
Ej, gdzie jest Chica?
I, I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to become more active as the week progresses.
Ej, gdzie jest Chica? Gdzie jest Chica? Czemu ja jej nie widzę? Halo?
Uh, it might be a good idea to peek at those cameras while I talk, just to make sure everyone's in their proper place, you know.
O kurwa! Zaraz!
Interestingly enough, Freddy himself doesn't come on stage very often.
Zaraz! Zaraz, gdzie oni są? Gdzie oni są? Bo oni... O, tu jest Freddy.
I heard he becomes a lot more active in the dark, though, so hey, I guess that's one more reason not to run out of power, right?
Chica. Dobra, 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 dobra. Czemu?
Uh, I also want to emphasize the importance of using the door light.
Czemu? Przepraszam, ja teraz mało się odzywam, bo...
Uh, there are blind spots if your
Czemu oni tak szybko poszli? Zamknij się! Nie powinienem tak często chyba świateł. Dawajcie mi wskazówki w ty- tytule, w, ty, w, ty, w, w, w tym! Ja słyszę ich! To jest najgorsze, że ja ich słyszę. Ja ich kurwa słyszę. Czemu? Słyszę ich. Jebanek, słyszę ich. Tutaj jest Freddy, dobra. Widzę, widzę. Ło, ło, o, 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 jest jeszcze jebany. Znikaj! Be gone! Be gone! Be gone! Proszę. Dobra, zniknął. Dobra, dobra, dobra. Czyli gdzie on jest? Wrócił? Jest tutaj, dobra. A, a ty, Chica, jesteś tu? Nie macie, dobra, jest. Jest wszystko okej. Jest, gdzie jest, gdzie jest ten jebaniec? Gdzie on jest? Gdzie jest Chicks? Ludzie! Ludzie, ja tracę umysł! Chyba za mocno świecę. Dobra, tu się nic nie dzieje. Freddy jest tu. Nie mogę kurwa Chiki znaleźć. To jest... To... O, tam była Chica, dobra. Czyli Chiki nie ma tutaj. Uff. Co za muzyczka? Dobra, on stoi tutaj. Chiki nie ma. Tu jest na razie spokój. Wiem, że to jest dopiero druga noc, więc nie ma problemu. Prawda? Powiedzcie, że nie ma problemu. Nie ma Chiki. Dobra, tutaj nie ma Chiki. Tutaj nie ma nikogo. Nie ma nikogo. Gdzie jest ten Dam-Dam? Freddy cały czas tu jest. Tutaj nie ma Chiki. Dobra, jest okej. Nie wiem, czy nawet powinienem się tak stresować, ale jeszcze nie było pierwszej, a ten jebaniec przyszedł.
O, słyszę ruchy. Spod poduchy. Freduch. Freduch, you are here. Dobra. O, Freddy się ruszył, jebany. Freddy zrobił... O, hej! Może po prostu się muszę uspokoić, bo zobaczcie. Widać, że, widać, że się nie pierdoli. Dobra, Chica cały czas tu jest. Dobra, to jest okej. Jest okej. Jest druga, nawet nie wiem, ile procent w tym, w tym momencie powinien mieć. Um, no. Dzięki w ogóle, Elek. On mnie cały czas próbuje po, poprawić mi humor i powiedzieć: no koleżko, to jest fajnie, ale nie bój się, to jest gra bardzo łatwa do ogarnięcia, więc... No ja mówię, no fajnie koleżko, dzięki, żeś mi tak dobrze opisał, bo bez ciebie bym se kurwa rady nie dał, wiesz? Gdzie jest ten Chickson? Dobra, dobra, dobra. Mam nadzieję, że nie tracę za dużo. Nie tracę za dużo mocy. Dobra, tylko sprawdzam te dwie, bo wiem, że tutaj jest... O, o, jest tutaj. Jebany jest. Dobra, czyli tutaj się pojawi lada moment. Nie świeć tyle! Tutaj się muszę martwić chyba o to najbardziej. Bo tutaj jest. Freddy cały czas tam jest. Czemu on wygląda? Freddy, ty, kurwa, co ty robisz? Czy on mnie zaatakuje tak z dupy? Czy on mi urwie dupę? Ja nie chcę urywania dupy. Please no. Jezusie. Jest druga, jest druga, to nie jest źle. Nie ma tragedii. Najgorzej będzie, jeżeli on zniknie. Jeżeli, jeżeli Foxy zniknie, to znaczy, że ja będę musiał, you know, chować dupsko przed, przed Foxym. Nie zamykaj tego. Jest pięćdziesiąt, jest trzecia. Zostały mi trzy godziny i pięćdziesiąt procent. Jest chyba dobrze, chyba się wyrabiam. Dobra, tutaj nikt nie podchodzi. Sprawdzę jeszcze. Dobra, ten żyje. To jeszcze jest. Gdzie jest Chica? Chica cały czas siedzi tutaj, jest okej. Dobra, wszystko jest pod kontrolą. Najważniejsze jest, żeby się do tej gry przyzwyczaić. Dobra, najważniejsze jest, żeby się do tej gry przyzwyczaić. Prawda? Do pierwszego scare jumpu. Dobra. Do pierwszego scare jumpu. Potem będzie tylko z głowy, prawda? Potem będzie tylko kurwa z głowy. Please, kurwa. Oh, wow, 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 where the fuck are you? Tutaj jesteś, dobra. Dobra, jeszcze, jeszcze się nie pokazujesz. Wrócił tam jebany, dobra. Gdzie jest Chica? Chiki jeszcze tutaj nie ma. Okej, wiem, że ona się chyba pojawi. Coś czuję, że ona się na pewno pojawi. Pierdolę. Pierdo... Zobaczcie jebanego! Ja go widzę! I co mam teraz zrobić?
On pobiegnie! On pobieg... On tu pobiegnie! A on mnie najbardziej... Ja się go najbardziej cykam. Kurwa, ani mi się waż. Dobra, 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 dobra. Dobra, dobra, czyli on spierdziela. Proszę, nie bądź tutaj. Bądź wszędzie, tylko nie tutaj. Dobra, dziękuję. Dobra, ty jesteś tu, ty stoisz tu. Chica się przemieściła chyba. Ale chuj wie gdzie! Bo jej nie ma tutaj. Gdzie jest Chica? Chica is not funny. Kurwa, Bonnie jest tutaj. Uuu, uuu. To jest czwarta rano. Ja cały czas stoję, kurwa, z ruchem karate. Cały czas stoję z karate. To jest mój ultimate ruch. Nie ma go. Nie ma jej. Dobra, dobra, dobra. Dobra, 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 dobra. Jest piąta rano. Będzie piąta rano. Piąta rano. Piąta rano oznacza bardzo łatwą grę. Proszę, bądź łatwą grą. O! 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 Czy on wrócił? A, zjebałem, bo za dużo tego używam. Ja wiem. Ja wiem! Że używam za dużo. O kurwa, jest tutaj. Dobra, dobra, dobra. Dobra, dobra. Spierdalaj! Nie potrzebuję twojego króliczego dupę. Ale powiedziałem to dobrze. Gdzie jest Chica? Gdzie jest Chica? Czemu mi Chica zniknęła? Na tysiąc lat Chiki nie widzę. Znikaj! Znikaj! O, zniknął. Zniknęła. Nie ma go, nie ma go, nie ma go. To dobrze. Zostało mi osiem procent baterii. I ja czuję, że zjebawszy. Zjebawszy. Wait a minute! Jest siedem procent baterii. Jest siedem procent baterii. Co to za szemrotanie? Szemrotanie? Nie, I not approving. A, zostało mi tylko same sprawdzanie kamer. Oh, oh, fucking asshole. Dick move! Stop it! Proszę, niech będzie już szósta. Niech będzie szósta, niech będzie szósta. Proszę, niech będzie szósta. Aaaa!
Jeżeli tak ma wyglądać mój gameplay, to ja mam tą grę w dupie. W dupie!
That clock keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me oh.
Dzięki wszystkim za oglądanie, widzimy się w kolejnej nocy. E, leci to dosyć szybko, więc powinniście się cieszyć. Trzymajcie się, do następnego razu.
Oh, just let me oh.
Bye!
That clock keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me oh. Oh, just let me oh. That clock keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me oh. Fuck all that shit, just let me go.